Bardzo nam będzie miło, jeżeli Państwo dzisiaj z nami spędzą ten świąteczny wieczór. Pani Stanisława Celińska wraz z zespołem muzyków pod kierownictwem pana Macieja Muraszko. Mam nadzieję, że wyczarują tutaj na scenie niesamowitą atmosferę.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Świątecznie dlatego, że śpiewano w moim domu kolędy. Jeszcze opowiadałam o tym, że z kolei w domu Macieja Muraszko, który zaaranżował i który wpadł na ten pomysł, żebyśmy nagrali te kolędy w 2016 roku. I to była pierwsza wersja, potem jeszcze była edycja, gdzie dodaliśmy jeszcze trzy nasze piękne kolędy, a tam jeszcze były dwie, czyli w sumie mamy pięć swoich na płycie, że trzeba zaśpiewać i że sprawiło nam to dużo radości.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie i urodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić.
Urodziłam się w Warszawie po wojnie, bardzo biednym wtedy mieście w gruzach. I kiedy już wyjechałyśmy z Warszawy, był taki moment po śmierci taty, nie miałyśmy gdzie mieszkać, ponieważ mieszkanie spłonęło w Warszawie. W związku z tym znalazłyśmy się całkiem niedaleko tego miejsca, mianowicie Legionowo Przystanek.
Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.